W moim takim czwartym odcinku, ale pierwszym odcinku z gry Kopać, aby uciec. Jeszcze zanim zacznę, to wyjdę, żeby polubić grupę i grę, żeby otrzymać nagrodę. To ale <clears throat> ogólnie bardzo polecam tą grę, mega fajna. Dobra, możemy iść tylko jeszcze sobie podbiorę. Coś tu blokowałem, ale nie wiem. Co? Dobra, możemy iść. W tej grze chodzi o to, nie wiem, czy znacie taką grę Wykop Podwórko. To jest coś podobnego, ale musisz uciec z więzienia. <clears throat> O, załadowało mnie. Hej. O, tu mam jakąś łyżkę złotą. Widziałem tę grę, że mój kolega grał w tę grę i bardzo mi się podobała. Mówił, że też warto zagrać, więc sprawdzę ją. Tylko o co ci chodzi? O, mi się sprzedawać to za papier toaletowy, uruchy? Nie wiem. Ogólnie nie wiem, czy nie będę musiał podzielić tego filmu na party, bo w tym grze się gra ogólnie dosyć długo. Więc bardzo możliwe, że będzie na przykład dwa party albo i trzy. Tutaj jakiś dół. O, klucz. Tylko że mogę kupić jakiś... Co sprzedać? O, policzek. Dobra, sobie dwa kupię. Idę znowu sprzedać. O, jest w ogóle jakiś tutaj czas. Dobra, jak ty tutaj? A, no dobrze, muszę zjeść.
I nie ma niestety, no. Jakiś tutaj piłka. Oj, w ogóle ten. Mam też TikToka, TikTok mój nazywa się Dziobak Life. Polecam sobie zobaczyć, robię tam konkursy w Steal a Brainrot. O kurde, tysięcy jest. Jeśli chcecie coś wylosować, to wejdźcie na TikToka, a zasady konkursu są, żeby mnie obserwować i tyle. A ja wybieram potem z komentarzy, musicie napisać swój nick. Gdzie ja jestem? Nie wiem. Co tu jest? Gdzie my możemy iść? To jest coś takiego. Więźniowie mają jakieś tam opcje inne. To brzmi mam dużo worek papieru toaletowego. Co ty możesz wymienić? Jakiś worek lepszy, to jedzenie, łopatę, a ten jakiś klatę dostępu. Ile ta klatka dostępu kosztuje? Ło, mateńko. Tego raczej nie kupię, ale lepsza łopata brzmi dobrze. No, no to nie mamy nic. Chcę wejść. Teraz polecimy. A państwo. No, dzięki. No, a do innych przejść trzeba mieć jakąś kartę dostępu. Czy to? Nie opłaca się. Po prostu mam kupić, ale nie chcę wydawać Robuxów. To potrafi jakby słabsze niż Robux. Chociaż.
Ile kosztuje ten cheeseburger? Nie, drogi jest, nie wiem, jedzenie. Zanim ten wskaźnik przyjdzie. Słuchaj. Coś jest w tych wentach. No właśnie, gdzie jest tu innego gościa, idziemy sprawdzić. Tu się nie da przejść, bo tutaj to jest to za tego Game Passa. Gdzie jest? O, to jest. Cześć, kolego. Gdzie tu prowadzi? Ojej. Mam nadzieję, że mnie nie widział ten strażnik. Co tu jest? To jest ten, co sprzedaje burgery. To jest ten, co sprzedaje łopatę. A tu? A, czyli to są wenty po prostu, które prowadzą do celi. Okej, fajnie, nie wiem, po co one są, ale okej. A, coś. Nie mogę kopać, bo mam jedzenie. O! Cześć, cztery, no kurde. Mnie nie stać. Gdzie widzę tutaj niebieskie światełka, nie mogę go wykopać. Uuu, o, to mi się podoba. Kurde, to wygląda dobrze. No nie, nie. Nie będę tego kupował, jak coś, to 1000 nie jest. Drogie to jest. O, dostałem jakąś kolę i ona dała, dużo. Teraz muszę szybko kopać, żeby zdążyć kupić dynamit. Jezu, jakieś to dwie znalazłem. Jakieś. O, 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 jest gaśnica.
Ile zrobię? Sprzedam. No, kościół to sprzedać. Za mało. Muszę kupić szybko w takim razie hot doga.